W dniu dziewiątego maja dwa tysiące dziewiątego roku na krakowskich Błoniach pod hasłem Polska biega, samorząd biega odbył się dziewiętnasty już bieg samorządowy organizowany przez Urząd Miasta Krakowa w celu uczczenia pierwszych wolnych wyborów samorządowych w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Dzieci i młodzież oprócz udziału w biegu doskonale bawiły się, biorąc udział w zabawach sportowo-rekreacyjnych, wśród których największym powodzeniem cieszyła się kocykówka, siatkówka, łowienie ryb, rzut beretem i wiele innych.
Na dystansie tysiąca metrów biegali uczniowie, a zaraz po nich w sztafecie cztery razy tysiąc metrów wystartowali przedstawiciele Rady Miasta Krakowa, reprezentanci dzielnic oraz przedstawiciele krakowskich przedsiębiorstw, firm i jednostek miejskich. Intensywnie do tego biegu już od kilku tygodni przygotowywała się sama wiceprezydent miasta Krakowa, pani Elżbieta Lęcznarowicz, która zagrzewała wszystkich biegaczy do sportowej rywalizacji.
Zaprosimy panią prezydent Elżbietę Lęcznarowicz. Kilka słów, pani Elżbieto, zapraszamy serdecznie. Tu jestem, tutaj. Pani prezydent obiecała i wystartuje, brawa! Kilka słów prosimy jeszcze.
Witam wszystkich na biegu otwartym samorządowym i bardzo się cieszę, że jest nas tak dużo. Ja myślę, że obecność tej grupy samorządowców na początku dowodzi, że chcemy popierać inicjatywę biegania, bowiem jest to sport, który nie wymaga oprzyrządowania, a może go każdy dla swojego zdrowia. No, ja się zdecydowałam startować, ale darujcie, że nie będę w takim tempie biegła jak wy, no bo też nie jestem jeszcze w tym zaprawiona. Ale myślę, że na następnym biegu, jak potrenuję, będę już dorównywać niektórym z Państwa. Wszystkiego życzę udanego biegu.
Dla pani prezydent Elżbiety Lęcznarowicz. Biegła w biegu, ale już jest z nami, gotowa do wręczania nagród.
Ja dobiegłam tylko dzięki wam, bo wyście tak mnie dopingowali, że ja już nie miałam wyjścia, musiałam dobiegnąć.
Dziękuję.
Organizatorzy mają nadzieję, że bieg ten już na stałe wpisał się w kalendarz każdego młodego sportowca i w kolejnych latach weźmie w nim udział kilkadziesiąt, a nie kilkanaście tysięcy uczestników, zarówno doświadczonych biegaczy, jak i tych początkujących.